Be like a craftsman
Bądź jako rzemieślnik,
and fight like a soldier.
a walcz jak żołnierz.
Build in the secret
Buduj w sekrecie i stój odważnie, zachęconym.
and stand courageous. Don't allow anybody
Nie pozwól komukolwiek,
to stop what you are doing.
aby zatrzymał to, co robisz.
When you are building for God,
Kiedy budujesz dla Boga,
never come down for gossip.
nigdy nie idź do plotek.
If you are up building for God,
Jeśli budujesz wysoko dla Boga,
don't come down for gossip.
nigdy nie schodź w dół, żeby plotkować.
Gossip will be there.
Plotki tam będą,
Even in the church, people will gossip the pastor.
nawet w kościele. Ludzie będą plotkować o pastorze.
And a sick pastor will become depressed
I chory pastor będzie miał przez to depresję, bo ludzie plotkowali o nim.
because people, they gossiped him. If you want to plot covers, I don't care.
Jeśli chcesz plotkować, nieważne. Ja nie dbam o to.
I'm moving forward.
Idę naprzód.
Don't care for people who are gossiping you.
Nie troszcz się o to, co ludzie plotkują o tobie.
No.
Nie.
Move forward.
Idź naprzód
God.
i zobaczysz Bożą chwałę.
Amen.
Amen.
Amen. God is calling you to rebuild
Bóg powołuje cię, abyś odbudował i budował w doskonały sposób, w doskonałości.
and to build with excellency. Amen.